Sure, Ma, sure. <laughs> Yeah, I've always been a good boy. You know me, Ma. Y- yes, I'll make commissioner. No, I don't care about Packie. Listen, Ma, I- I've gotta go. Uh, love you too. Good to see you.
I'm sure.
Uh, you know, it's funny, but I see a lot of me in you. You know why?
No.
You know there's no good and no evil. Just shades of fucking gray.
Whatever.
You make things one percent better, that's enough. That's our duty.
If you say so.
Oh, I do say so. I want to make things a bit better, by any means necessary. And you, what do you want?
I want to get paid.
Sure. Yeah, sure you do. So listen, I got something I need you to do.
This is the last time.
Of course. Some drug dealer is holed up in a tower block in East Holland. Now, this scumbag's been pushing drugs, pimping women, you name it, he's done it. I need him dealt with.
Isn't that police work?
<laughs> Sure. And the moon is made of cheese and the streets is paved with gold. Wake up!
Excuse me?
The guy's guilty as sin. He is sin! But it'll take me a year to get the evidence. More, maybe. And maybe good men will get taken down by that evidence. Maybe people make mistakes. But this guy is scum.
How much?
Oh, how much? Good money. Uh, two G's.
Two? You mean five.
You know, if someone was to tell me you were some fresh off-the-boat killer with more balls than brains, I'd say he was about right. Uh, okay, you got a deal. Head on up to Vauxite and call me. Five G's.
Pięć patoli dajesz, albo nie rozmawiamy. Ale zobaczcie, jak tutaj pokazują tą policję, nie? Że nawet nie potrafią spraw załatwić, tylko muszą... O, tylko muszę kraść samochód, żeby iść na akcję z policją, która mnie do tego wyznaczyła. Chyba że tu będzie moje auto. A jest. <laughs> A jest. Ale jak oni sobie nie umią poradzić, nie? Rok by im to zajęło. A ja wjeżdżam. Pięć minutek, robię swoje. Eee, wszyscy krzyczą. Kurde, nie chcę, nie chcę teraz gwiazdek. Chyba że tamten mnie ochroni, no to będziemy inaczej gadać. Ale no ogólnie niezła parodia, nie? Ale spoko, tak ma być. To jest G T A.
You have arrived.
Jesteś na miejscu. Zostaw sobie samochód, bo może będziemy go potrzebować.
I'm outside the project. Where is he?
Should be on the second floor. Keeps an eye on all his boys from up there. The guys you see are gonna be working for that scumbag in one way or another.
Ej, on był na tym...
Anyway, these projects all got the same layout, a staircase leading up on either side. Try to get off the ground floor before getting violent.
Violent? Me?
Yeah, you. Remember, you're doing a real service for the community by getting rid of this scumbag.
Francis McReary is the community now? You're starting to sound like your friend Manny.
Ej, ale on był e, na tym przesłuchaniu do pracy, na tym portrecie, nie? Dobrze, dobrze kojarzę? Bardzo podobny. Kurde. No te klatki mają schody po obu stronach.
You in the wrong homie.
No ale co ja?
Raise up.
Kurde, ten mnie już zwyzywał? Ale jaki jest problem?
Whatever.
Jaki jest problem, panowie? Co ja takiego robię? Czyli tak. Tu są, tu są schody.
Only thing you'll find up there is a bunch of people who want to kick your ass.
Eat me.
No ale ja nie chcę z nikim się bić. Idę sobie kulturalnie. Po prostu mam chyba gnata nie wyciągać.
You come to the wrong project, fool, and you're gonna pay for it.
No serio?
This ain't no fucking movie.
Bez rozlewu krwi. Patrzcie, jak mi poszło dobrze. Poszło mi rewelacyjnie.
Just a wound.
Chyba ubiję jakąś...
Stay away from me.
Jakąś ekipę z dziesięciu, coś takiego.
Stay very...
Albo zginę, bo nie wziąłem sobie kamizelki.
Don't want to make me finish you off. Don't annoy me.
Ten w ogóle się ze mną bije. Dobra, będzie problem. No ale sprowokował mnie. Czy to tak nie może być? Dobra, niech będzie Uzik albo kałaszek. What? A gdzie jest tam ten majster? Macie jakąś kamizelę? Dobra, nie zdążyłem. Dobra, tam jest apteka.
Fucking down!
Pewnie mnie dojedzie zaraz.
How you doing?
Dobra.
Mam aptekę.
I grew up in a war. This means nothing.
Kurde, a ten chłop na dół poszedł? Nie no. To są jakieś dymy. Miało nie być rozlewu krwi. Ale chyba nie ma. Ciekawe, gdzie on polazł. Albo wyżej jeszcze, wyżej. Dobra, panie. Pogadamy sobie. Kurde, ale jaja. Czyli tak, on jest tam. A jakby go tak ze snajpy? Kurde, ale ucieka w podskokach. Dobra, jest ciekawie. Te misje są ciekawe. Czyli tak, na końcu, na końcu gdzieś muszą być te drzwi. I schody. Tutaj prawdopodobnie. No ale jaja. Tak, tutaj mamy. O, jest znowu apteka, to dobre, dobre. Mogłem sobie oczywiście kupić kamizelę, ale byłem od razu obok. No to już poszliśmy za ciosem, ale...
Think I'm screwing around? Don't get up.
Ale to nie był najlepszy pomysł. Najlepszy pomysł to nie był. Bo te misje jednak jakieś tam trudności sprawiają teraz. Naprawdę, te misje już nie są takie przelewkowe. Dobra, super. To do Uziego, nie? Gdzie on jest wyżej? Ci kręcę. Jak on tu wlazł? Może tutaj za winklem. No jeszcze tutaj może być wejście. Ale jaja. Tak, tutaj będzie wejście. <laughs> I tu jest gościu. Hopok? Jest hopok. Można by mu tam nejda puścić. Ale on chyba się po prostu już boi. Konfrontacja.
Yo, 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 man, you got me. Chill. I surrender. You wouldn't kill an unarmed man, would you?
This isn't my choice. The police want you dead.
Yo, it's that rat cop McCreary, ain't it? You don't like a younger brother with ambition. Tell you what, I'll reform. I get out the game, get a, a G E D or some shit. Make something of my life. McCreary gonna think I'm dead. Word. Come on, boss. Don't kill me, boss. <laughs> I'm too young to die, please. Please.
Przekonałeś mnie. Idź zrób tą maturę. Tą maturą mnie przekonał. Turu, turu, tu, tu, tu. Nie będę zabijał dla pieniędzy.
That's right. We the same, me and you. Look out for each other. You the boss, though, man. You the boss of me.
Get out of here. I see you again, you wish I had killed you now.
No i ciekawe. O nie. Zgub policję. No ale właśnie chciałbym zobaczyć w takich momentach, to sobie zejdziemy, czy spotkamy te osoby, nie? Ale tak bardziej questowo, bo myślę, że oni mogą być oczywiście w jakichś takich miejscach easter eggowych, że gdzieś tam można go spotkać, to ja nie będę o tym wiedział. Jak się nie natknę przez przypadek, ale tak w jakimś questie bym mógł być, nie? To by było super. Ojeju. No panowie, o czym my mówimy? O czym my ro- rozmawiamy? Przecież ja pracuję dla policji. Tylko nie zabijam ludzi. I co, jakiś problem jest? Dobra, lecę z gnatem. No i patrzcie. Tyle z mojej fury. A nie jest. <laughs> Nie poznaję tej fury. Tylko kto ją tu ładnie tak zaprowadził? E? Ja mam jakiegoś lokaja, który po prostu mi idealnie na krawężniku zostawia? Może mam, a o tym nie wiem. Może, może Roman się dorobił. A my mamy udziały w firmie, jeden procent. No. Co tam się dzieje w ogóle? Okej. Chyba już nie pogadamy, ale pięć pat... Co? Pięć patoli mi dał? Dobra. Czyli tamten się zmył. Ciekawe, czy wie.
You don't have to worry about Clarence anymore.
You did a good thing, Niko. That boy was mean. He had a tongue on him, too. Always talking his way out of court, willing to compromise anyone to get out of trouble. Thank God for real justice.
Mamy, mamy. Będziesz siedział. Natomiast bardzo chciałbym, żeby to miało jakiś wpływ. Bardzo bym chciał, żeby to miało jakiś wpływ, jakikolwiek, albo na kolejne questy z tym Francisem, albo na jakieś wydarzenia właśnie w jego questach, albo może spotkamy chociaż tą osobę. Tak by było super. A teraz lecimy do naszego eksa. Strzelanie fotek.
What's up, money?
Not much. How are you?
Chilling. It's all good. Well, mostly good.
Mostly?
Yeah, Dwayne's been getting on my nerves. Pushing me, man. But whatever. We spoke about that shit already.
Uh, give him time. He's just out of prison.
<laughs> For real. Listen, G, Dwayne ain't the only thing I got on my mind.
No?
No.
Some motherfuckers been calling me a phony, calling me a snitch, calling me all kinds of bullshit.
Big deal.
Yeah, big deal. Damn right. Until I discover that same motherfucker, well, he's got some real loose lips.
Not bad. So, you'll need this guy silenced?
Yeah, he hangs out with his team near the courts on Exeter between X and W.
Okay. What does he look like?
Well, son ain't too diesel or nothing, and he a regular looking dude, know what I mean? Now, he don't flash his guap too much, but you can see it in his eye. He a hustler.
Eh?
Homie ain't too brolic, but he ain't scrawny neither. And he be styling on him a little, you dig? I mean, he ain't too bummy, but he grimy too.
So, he's the average one?
Look, he's brown skin, B. Motherfucker be rocking baggy clothes, all that. Jewels, and he stay fresh with the clean sneakers, know what I mean? And sometimes a bandana.
Look, I need more than that to go on.
Jesus. Here, take this, head down there, take a photo, send it to me, and I'll point out which one of them motherfuckers it is.
Fine.
And that's a little gift for you.
I co, ja mam nowy telefon? Chyba tak, nie? Udaj się na boisko. Tak, mam nowy telefon. I teraz, teraz będzie można kupować te dzwonki. Bo o tym pisaliście, że będzie nowy telefon. No to super. Elegancio. Dobra, patrzcie. Patrzcie ten wóz. Ej, no to jak będę w kafejce, to sobie coś tam kupię. Ciekawe, czy to tego, tego eksa. Może to tego eksa w sumie. I będę mógł robić foteczki, dzwoneczki. Uhuhuhuhu. Piękne życie stoi otworem. Nie, najlepiej wywalić telefon. Dobra. Hmm.
And that's why the penetrators ain't doing nothing this season. They got no one who can work the lanes, man.
Shit, Lieutenant. That's something I was forced into from the necessity of my financial situation. My body is forced to rob and deal in order to sustain my own well-being and that of my immediate family.
Okej, okej. Ej, ale tu już wyjdziemy sobie, nie? Dobra, czyli teraz mam telefonik z aparatem. Mogę tu wejść, czy oni mnie wykopią? Dobra. I gdzie to jest? Jest aparat normalnie. O, ale dym. A i tak! Ej, świetne! Patrzcie to! Ale sztos. A mogę to wysłać? Aha. To raczej nie ci.
Co, on mi coś odpisał? Dobra, dzwoni.
Yo, Money. Marlon's the one in the black jacket, smoking.
Sure.
Yo, this your boy, what's poppin'?
Ej, serio? Nie. Próbuję jeszcze raz, bo ten Marlon mi uciekł, więc teraz zrobimy inaczej. Oni wiedzą, że ja się tutaj kręcę, nie? Dobra, to ja wejdę do auta. Może go autem przejadę. <gasps> Okej. Pewnie, że go autem przejadę. Ciekawe, czy da się... A, zrobili tak, żeby się nie dało wjechać. Chociaż? Może wjadę? Czy gościu jeszcze żyje? Nie mam pytań. Ej, gościu po tym żyje sobie. Jak kanarek.
Step the fuck off!
Ej, patrzcie chłopa. Nie wierzę. Widzieliście coś takiego kiedyś? Ja go rozjeżdżam.
I'm sorry, it's an ugly city.
O, dobra. Liberty City. Wreszcie. Ej, czyli gościu jest niezniszczalny. Niezniszczalny kanarek. I co, majster? Jest git? Jest git.
Marlon is dead.
You the man, son. You money. You my ice cold Slavic killer. See you soon.
Dobra, dobra. To teraz tak. Czy ja mam tu gdzieś kafejkę blisko? Mam. Mam i idę zobaczyć te dzwoneczki. Oj, idę zobaczyć dzwoneczki. Czy mogę kupić? Chyba tak. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj na galowo, ale cóż zrobić, panie? Sprawdzimy dzwoneczki. Czyli tak, tu jest coś takiego i tu mamy, nie? M P trzy, dźwięki. I w sumie skórki jeszcze są. A, Perseusz, V I P. Bo dawaj tego V I P-a. Twoja, twoja skórka została wysłana. No i pięknie. Mamy jeszcze dźwięki. Tu chciałem te diamenty? E K G. Ej, to jest dobre. Dobra. Dawaj, tak. To jest nowy dzwonek. A M P trzy? A, jeszcze są takie.
Mm. Dobra, drive. Nowy dzwonek został wysłany. A, no i super. Czyli taki będę miał. No i patrzcie, można. Można, można. Elegancko. Na poczcie właśnie nic nie było. Dobra, za stówkę. No i pięknie. To idę, idę się przespać. I pójdziemy chyba do Dwayna albo do Elżbiety. Uuu, patrzcie jaki dzwonek. Roman.
Niko, it's Roman. We are gentlemen. We should go to a gentleman's club together.
Uuu. Nie jestem zainteresowany. Nie, nie, nie. Wybij sobie to z głowy. Ale zmieniłem sobie tapetkę.
I am too busy for the strippers. Another time, cousin. All right, Niko. Uh, maybe we do something when you have some free time.
Ej, Roman cały czas mi gitarę zawraca. Ale wiecie co? Pokażę wam, bo jestem tutaj w sklepie z amunicją, sobie kupimy kamizelę. Przebrałem się w takie ciuchy superowe i teraz tutaj mogę sobie zmienić tapetkę. Tak wygląda, proszę bardzo, troszkę się może przesunę. I tu w opcjach mamy typ dzwonka, dzwonek wibracje i sobie tego, o, tego drive'a wziąłem. I mamy jeszcze to E K G. Mamy tego drive'a, nie? Bo zwykle jedziemy autem w sumie. I skórka jest V I P, a tu jest taka zwykła. Nie jest jakoś taka bardzo czytelna, ale przynajmniej coś innego. Czyli tam można sobie już kupować do tego drugiego modelu. Mega, mega sprawa. Dobra, i zobaczcie, jak tu wyglądają takie sklepiki. I tu modele, które były odblokowane fabularnie albo od kogoś wziąłem, są już dostępne, nie? Czyli takie snajpy. A tu sobie bierzemy po prostu kamizelę i jechane. Czyli większość broni już, już, już jest tutaj dostępnych do kupienia. Mamy pięć, wszystkich giver jest git. Dobra, no to teraz chyba do tego Dwayna dziabnę. Chyba do Dwayna. Idziemy na kwadrat.
Dwayne?
What's up, man?
Not much. How are you doing?
I'm done. I can't cope no more, man. I mean, prison was easy compared to this shit.
I'm sure it was.
Fuck it, man. Fuck it all. I mean, I used to have everything. I used to run uptown, Bohan, all that shit. Now I ain't shit.
Hey, let's get it back.
Nah. I can't, man. I ain't got the energy no more. I've been stabbed in the back too many fucking times.
I mean, there's bitches everywhere.
Well, I'll do it. For you, I mean.
Nah, fuck that.
Come on, man. Stop being so miserable. What did you lose?
Mm, shit, man. This club. I'm talking a real gentleman's place. It's called the Triangle Club on Drill Street in Bohan. I'm talking real class, you know what I'm saying? But when I went down, some fucking gangsters came and took it.
Well, I'll clean out the squatters for you. No problem.
Man, you the real deal. I owe you.
Big time. But we'll talk about that later.
Man, you the truth.
Kurde, ale Niko dla tego Dwayna bardzo pomaga, nie? Czy to za darmo jest w ogóle fucha? Znaczy przysługa za przysługę, więc... A widzicie, czyli udajemy się jednak do klubu. To dobrze, że z Romanem nie szedłem, bo by się zdublowało. Jaki piękny dzień. Nie uwierzycie. W klimacie. Dzwoni Brucey.
Yo, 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 yo! Niko, it's Brucey, baby! How about we go check out some naked bitches?
Sorry, Brucey, man. I'm about to go see some naked women, but this time it's business, not pleasure. We have to hang out another time. See you.
A wiedział, kiedy zadzwonić, nie? No ja nie jestem ani zainteresowany w biznesie, ani w rozrywce takimi rzeczami, no ale dobra. Idziemy, idziemy, Niko. Chcesz pomóc? No, to tutaj będzie. Triangle. No to witamy. Zupełnie inna strona, nie? Taka neonowa. Jak w Moksach. Bronie nie są mile widziane w klubie?
Let me know if there's anything I can do.
Co mam ci oddać? Zabij trzech szefów? Hmm. Kto tu jest szefem teraz? Kiedy wykonujesz? Nie możesz grać. Ej, można grać w to? A, to jak będziemy na bilardzie, to sobie zagram w to. Hmm. I tu mamy jakichś trzech szefów. Tylko gdzie oni są? Jak wyglądają? Ciężko powiedzieć, nie? Jest tu jakiś cwaniak? Hmm. Na razie nic takiego nie widzę. Ewentualnie zrobię im zdjęcia. I zapytam Dwayna. Ten by mógł być szefem, ale wygląda w sumie jak ochroniarz goryl. Hmm. Z nikim się nie da pogadać. O, tu jest jeszcze. Staff only.
Trying to count back here. There ain't no refunds on lap dances. I got a Peace back here. It ain't worth it.
Szefowie próbują uciec. Oj. Dobra, dos- doszło do strzelaniny. Dobra, tam jest jeden.
I'll cut off your fucking head!
Tam jest jeden, nie?
Die, friend!
Dobra, będzie ciężko. Spokojnie, spokojnie. Dobra, jest okej. Tu mamy tego i jeden jeszcze uciekł. Z miejsca zdarzenia. Tylko my już nie mamy apteki. Uhu, hu, hu, hu. Ale ładna. Kurde, korwetka. Dobra, korwetka, elegancko. Spróbujemy go w ten sposób. No nie mam już żyćka, ale... Raz się żyje, nie?
Fuck off!
Kurde, gościu ma pancernego, tak mi się wydaje.
You're dead, friend!
Spokojnie, spokojnie. Pościg to pościg. Wow, ale korwetka fajna. Tylko się ciężko prowadzi na tym poboczu, na trawie.
You should have
Ej.
from a man such as me.
Dobra. Zawsze jest ten moment takiego zapisu, hardkorowy. Ej, ale korweta super. Dobra, no to znowu chyba muszę... O, Dwayne.
Nobody's going to be partying up in your club anymore.
Playboy ain't gonna be happy.
What do you mean?
He still did business with the gangsters that took over. Screw that. They fuck me, they fucked, right? Playboy gonna feel that shit.
Sure thing, man.
Uuu, konflikt interesów z eksem. Dobra, dobra. Chyba znowu muszę... Albo pójdę się przespać, albo znowu kamizelę, bo te misje są coraz trudniejsze, ale dobra. Dziabniemy tylko spanko. Kolejny odcinek znajdziesz na środku ekranu. Kliknij w niego i oglądaj już teraz.